Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będą gołąbki, ale troszkę inaczej, jak zawsze. One nie będą zawijane, tylko będą przekładane. Mam tutaj kawałek włoskiej kapusty, to znaczy kawałek, no niedużą taką włoską kapustę, bo mieszkam w kraju, gdzie taką kapustę dostać to graniczy wręcz z cudem. A więc musimy zdjąć kilka liści i ich sparzyć teraz. Przykrywam i czekam jakieś dziesięć minut. Sparzone liście przekładam teraz na talerz. Teraz odstawiam to na chwilę na bok, bo liście mi w tej chwili potrzebne nie będą. W tej chwili będziemy robili farsz. Rozgrzewam patelnię, na której podsmażę jedną średnią cebulę pokrojoną w kostkę. Dodaję trochę tłuszczu i wrzucam, żeby się cebulka zeszkliła. Wkroję również ząbek czosnku. Czosnek wrzucamy zawsze później niż cebulę, ponieważ po prostu by się zaczął palić. Pokroję jeszcze suszone grzyby, bo będą nam potrzebne do farszu. Mam tutaj już namoczone i ugotowane. Gotowałem około godziny czasu, żeby były mięciutkie. Grzyby kroimy drobniutko. Zajrzyjmy do cebulki, bo ona nie potrzebuje długo się smażyć. Chodzi o to, żeby ją tylko zeszklić, żeby była miękka. Teraz wrzucam czosnek. Po wrzuceniu czosnku podsmażam jeszcze minutę i starczy. Potrzebował będę tak pół kilograma mięsa mielonego wieprzowego i pół kilograma mielonej wołowiny. Dorzucam dwieście pięćdziesiąt gramów ugotowanego ryżu. Dodaję cebulkę.
Tu mam namoczone płatki owsiane w mleku zamiast bułki. Porządną garść, żeby gołąbki były bardziej pulchne i oczywiście smaczniejsze. Bo uwierzcie mi, z płatkami smakują o wiele lepiej. Do tego pokrojone grzyby. Wlewam razem z tą wodą. Dorzucam również około stu pięćdziesięciu gramów posiekanych pomidorów z puszki. Wbijam dwa jajka. Dodaję łyżkę pieprzu i łyżkę soli. I teraz to wszystko musimy pięknie wyrobić. No i masa wyrobiona, więc teraz bierzemy się za składanie gołąbków. Bierzemy naczynie żaroodporne, najlepiej okrągłe lub niewielką tortownicę. I zaczynamy przekładać. Liść włożony, teraz kładziemy małą warstwę mięsa. Dokładnie, ładnie rozprowadzamy. To będzie taka gołąbkowa lasagna. Teraz kładziemy kolejny liść. Liście muszą zachodzić na brzegi. I wypełniamy tak warstwę po warstwie. Dość dobrze uciskam. I kładziemy kolejne liście do środka. Przykrywamy mięso kapustą. Tak przygotowane gołąbki wstawiam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na całą godzinę. A więc do zobaczenia za chwilkę. I gołąbki upieczone. Teraz najtrudniejsza część całego zadania, ponieważ musimy to wszystko wyjąć z formy na talerz. Ja to spróbuję zrobić w ten sposób. Uwaga.
Odwrócone jest. Teraz musimy po prostu pociągnąć do góry i zobaczymy, czy to się rozsypie, czy będzie pięknie się trzymało, tak jak plan zakładał. Jeśli byłaby tortownica, na pewno byłoby to o wiele łatwiejsze. Voila! Auć! Zobacz, jakie cudo! Ho, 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 ho. Zobacz, jak fajnie to wyszło. I teraz za chwilę będziemy to kroić i próbować. Wygląda cudownie, prawda? A więc kładziemy na talerz i próbujemy. Ja takie gołąbki uwielbiam z kwaśną śmietaną. A Państwo jak chcecie zrobić sos pomidorowy, bardzo proszę. Wystarczy tylko później polać. Pychota. Wow. Co ja mam Wam powiedzieć? Że jest to smaczne, bo jest. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.